Mafia edycja ostateczna jest to odświeżona wersja gry Mafia The City of Lost Heaven z 28 sierpnia 2002 roku. Remaster zadebiutował na rynku 25 września 2020 roku. Został wydany przez Studio 2K i zawiera 43 osiągnięcia. Ta OG Mafia jest jedną z moich ulubionych gier, jakie kiedykolwiek grałem. Jeszcze przed zaczęciem gameplayu wybrałem najcięższy tryb gry, bo właśnie za to jest osiągnięcie, aby przejść grę na tym trybie, a nie chciałem przechodzić fabuły dwa razy. Osiągnięcie Nocny Pościg odblokowujemy po ukończeniu misji Propozycja nie do odrzucenia. W misji tej jako taksówkarz Tommy Angelo mamy za zadanie podwieźć dwóch mafiozów, Sama i Poliego, do baru Salieriego, bo uciekają oni przed innymi mafiozami, a swój samochód rozbili, więc tak przypadkowo padło na Tomasza. Oczywiście ci inni mafiozi nie odpuszczali i dalej nas gonili, i żeby ich zgubić, trzeba było dodżować ich między barykadami na ulicach. Po tym wszystkim
Nie. Proszę cię. Proszę cię. Proszę cię, Damian.
dostajemy swoje wynagrodzenie za fatygę i tak się kończy pierwsza misja. Nocny pościg. Ukończono misję, propozycja nie do odrzucenia. Rozdział drugi zaczyna się od podwiezienia kilku osób taksówką i muszę przyznać, że ludzie to są naprawdę niemiłe skurwysyny, do tego stopnia, że rozwali mi taksy baseballami.
Hey, how you doing, pal? You remember me?
Niekoniecznie.
Yeah?
Więc nie miałem innego wyboru niż spierdalanie pieszo. Biegnij! I nie mogę biec! Biegnij! Pobiegłem do baru Salieriego, pod którym stały moje ziomki i pomogli mi odstraszyć tych leszczy. Zaułki Little Italy. Sami Poli zaprowadzili mnie do samego w sobie Dona Salieriego. Opowiadamy mu o tym, co się wydarzyło i dostajemy informację, że to byli ludzie drugiego bossa mafii, którym jest Morello. W ramach zemsty Don zlecił nam rozwalenie ich samochodów stojących obok baru Morella. Lecz przedtem udało mi się zdobyć dwa osiągnięcia związane ze zbieraniem przedmiotów kolekcjonerskich. O, chyba jest. Historia rodzinna. Pulp Fiction. Znaleziono magazyn pulpowy. Chwilę przed wyjazdem jeszcze sprankowaliśmy jednego zioma, ale jemu chyba nie było do śmiechu.
One day I'm gonna cut your brake line, asshole. I don't know what Ralph's trying to pull giving us this motor.
<laughs> Okej. Dotarliśmy na miejsce, podniszczyliśmy lekko auta i przy okazji kilku gości i zawinęliśmy stamtąd. Po powrocie do Dona, on zatrudnił mnie jako prawdziwego mafiozę.
Tak to działa w tym mieście. W misji czwartej razem z Polim i Samem mieliśmy zbierać wypłaty od lokali. Podjechaliśmy do piekarni zgarnąć hajs, do jeszcze jakiegoś sklepu i do motelu, tylko że w nim byli ludzie Morella i chcieli zgarnąć naszą miejscówkę. Musiałem znaleźć inne wejście do środka, aby ich wybić i odbić Sama. No muszę przyznać, nie szło mi to za dobrze. Ujeny. Nie, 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 no serio. Ale po kilku próbach udało się. Tylko jeden gościu zaczął uciekać z kasą, więc ruszyłem za nim. Dogoniłem go i odebrałem to co moje. Gangi Lost Haven. Następną misją jest ikoniczny w tej grze wyścig samochodów wyścigowych, znany ze swojego wysokiego poziomu trudności. Tak wyglądają moje pierwsze próby. Ale gówno. <laughs> Niesamowite to będzie. No nie mogę!
Jesus!
Jesus. Nie! To już nie moja wina. Odjeb się ode mnie. Ej! Nie, no serio. Po godzinie jazdy stało się to. Proszę, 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 proszę. Nie! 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 Proszę! Nie! Nie wierzę w to! Ale pół godziny później. Jest. Jest. To jest to. Jest! Super doładowanie. Ah. Po wyścigu moim zadaniem było odwieźć podchmielonego Poliego do domu, ale zamiast tego podwiozłem go na dziki i dostałem za to achievement. Brak klasy. Bohater z sąsiedztwa. Kończono misję Fair Play. Barman Luigi prosi nas o odprowadzenie jego córki Sary do jej mieszkania, ponieważ na zewnątrz kręciły się jakieś parszywe typy.
She kinda bad though.
Sobie tak szliśmy, tak fajnie ten i pojawili się oni. Tomasz Sigma najebał wszystkich bez wyjątku, ale niestety dostał hita i krwawiła mu ręka. Sara mu ją zszyła i wiadomo, co było dalej. Po tamtym zdarzeniu Don kazał nam unieszkodliwić ten ich cały gang na dobre. Razem z Polim mieliśmy naprawdę skillową strzelaninę. Opłacało się mieć 1500 godzin w CS-ie.
Żartowałem. Dwóch gości próbowało uciec, ale rozbili się i to był koniec rozdziału. Burza nad Chinatown. Dowiadujemy się, że jeden z gości tamtego wypadku to była rodzina Morella, a ten drugi nic przeżył. Sam musi jechać na pogrzeb tego typa, a Tommy, żeby dać wystarczającą przykrywkę Samowi, musi wysadzić burdel, ale nie bez powodu. Zarządca tego przedsięwzięcia zrezygnował z układów z Donem, żeby przejść na stronę Morella. Jedna z tamtejszych dziwek rozpowiada Morellowi informację o działaniach mafii Dona, więc przy okazji też ją muszę rozjebać. Ale tego nie robię, ponieważ w drodze do kościoła Sam poprosił Tomiego o to, aby jej nie zabijał, bo ją lubił. Wielkoduszny Tomasz pozostawia ją przy życiu, podkłada bombę w pokoju zarządcy i skacze jak totalny pros na dach drugiego budynku.
Państwa, Paweł będzie skakał, tutaj mamy <laughs> z 1,50 m.
Przeszedłem po dachach do kościoła i ten k*** w tym blaku mnie zauważył, ale sam go niszczy, ratując życie Tomka. W późnej godzinie w garażu za barem Frank mówi mi, żebym pomógł Poliemu i Samowi przy transporcie. Sam ma się spotkać z ludźmi na farmie za miastem, a Tommy z Poli mają nadzorować przejeżdżające ciężarówki z towarem. Podjeżdżamy na farmę i otaczają nas policjanci od Morella. Sam dostaje kulkę w stodole, ale ja mam wyjebane i zdobywam osiągnięcie za odnalezienie tajemniczego lisa. Odkryto tajemniczego lisa. Wbijamy do stodoły i bronimy Sama przed kolejnymi falami przeciwników. Poli podjeżdża pod nas ciężarówką i uciekamy stamtąd, tylko że jest jeden problem. A tym problemem jest ścigająca nas policja. Miałem do nich napierdalać Tommy Gunem, ale trochę mi to nie wyszło. O gówno, ja w ogóle nie mam życia. Padłem. <laughs> Bad ending. No trudno. Za którymś razem udało nam się uciec i jednak był good ending. Poli zabrał Sama do lekarza, a Tommy wrócił do domu do Sary. Kanadyjscy kuzynkowie. Konfrontujemy się z Donem w parku i dowiadujemy się, że u nas w mafii mamy kreta. Był nim Franek Ocean. Zajumał on księgi rachunkowe, gdzie był zapisany każdy zarobiony dolar. Jakby Frank oddałby je FBI, to byłby wtedy koniec całej mafii Salieriego. Dostajemy informację od naszego informatora, że nasz ziomek wiózł do domu najebanego federalnego, a on podał nam dokładny adres, gdzie go zawiózł. Z domu wychodzi Frank i jakieś typy. Śledziłem ich całą drogę aż do lotniska. Już miałem wypierdolić Frankowi pompę za 200, ale Tommy ma za dobre serduszko i daje mu żyć. Odbieramy księgi rachunkowe i jedziemy na pogrzeb Franciszka, który wylegiwuje się teraz na Bahamach.
Szpicel w rodzinie. Kolega Morella, prokurator Watkins, ma na naszą mafię jakieś dowody czy tam informacje, które trzyma u siebie w willi w sejfie. Don poznaje mnie z Salvatorem, takim gościem, co nie mówi po angielsku i ma ten sejf otworzyć, a ja mam oczyścić mu drogę ze strażników. Otworzył sejf, wzięliśmy dowody, ale włączył się alarm. Była mała strzelanina i uciekanie przed policją, ale wszystko skończyło się dobrze. Krew na Beach Hill. Poli mówi nam, że zna jednego zioma, którego ojciec ma kilka gorzelni i towar od nich kupuje, no wiadomo kto. W dzisiejszym dniu jedzie zawieźć towar Morellowi, ale do niego nie dojedzie, ponieważ będzie czekał na parkingu w centrum, aby sprzedać towar nam. I mamy tu upozorować tak, jakby to był napad. Aha. Przyjeżdżają ludzie Morella i zawijamy z towarem do naszej kryjówki. Najdoskonalsze z planów. Zawozimy Salieriego na lunch do restauracji, gostka, co się nazywa Pepe, bo jego kierowca Carlos zachorował i nie mógł go zawieźć. Wcinamy sobie jedzenie i...
Meal is a masterpiece as always.
<laughs> Molto grazie, Don Salieri. Praise from such a gourmet as you, it filled me with joy.
You wouldn't call me a gourmet if you knew what I had for supper.
Oj, oj. Morello. Migunami. Ja cię chujam. No nie no, żarcie. Nie, Pepe! Pepe! Czemu Pepe?
What the hell?
Zostaw kucharzynę. Się. Zabiłeś Pepego. Pepe. Co teraz będziemy wpierdalać? Kolację. W fiucie, jebany. Carlos wystawia nas i nasyła na nas ludzi tego chuja, więc jedziemy do niego na chatę i kończymy z nim. Dzień, w którym zaczęła się wojna. Rozpoczęła się wojna mafii. Vinny i Don wymyślili plan na zmiękczenie Morella. Tym planem jest wyeliminowanie gościa, który trzyma z Morellem i by go nie wystawił. Po rozwaleniu go ludzie zorientują się, że nie warto jest się przyjaźnić z Morelsonem. Gościem tym będzie Gilotti, ojciec tego typa z wypadku, co się wyjął za zero. Wyprawiam swoje urodziny na parowcu, więc przebieramy się za sprzątacza i włamujemy się na statek. Niszczymy Gilottiego podczas jego przemowy i sami Poli podpływają po mnie motorówką. Śmierć na wodzie. Don chce, abyśmy zaciąkali brata Morella Sergia. Vinny daje nam bombę, którą przylepiamy pod auto Sergiusza, lecz niestety nie wszystko poszło zgodnie z planem.
Maybe drop the kid off at your pop's place. Yeah, I'm still here.
O nie.
Oh, Christ. Hey! Stop!
Ja pierdolę, co jest? Ja pierdzielę. <laughs> Ale gówno się odjebało. Sergio w tamtym momencie siedział w barze i rozpoczynamy strzelaninę. Zaczął on uciekać, więc ruszyłem za nim motorem. Goniłem go aż do portu, gdzie wysadzam go w powietrze. O pierdolę. Gdy Bóg przestaje się uśmiechać. Mocne. Nareszcie nadszedł czas na zniszczenie Morella. Przebywał w teatrze, więc bez żadnego zastanowienia ruszyliśmy na niego. Po długim pościgu dojechaliśmy na lotnisko, gdzie znowu go goniliśmy, tylko tym razem on spierdzielał samolotem. Zniszczyliśmy mu turbiny i to był w końcu koniec Morella i jego mafii. Dzień, w którym skończyła się wojna. Jakiś polityk ciągle mówi, że zajmie się naszymi interesami. Nie zastanawiając się długo, postanowiliśmy ukrócić jego kampanijne aspiracje. Wszedłem na wieżę w starym więzieniu i wysnajpiłem go. Podczas tej misji zdobyłem osiągnięcie za zgubienie policji na poziomie 5 gwiazdek. No nie <laughs> No, co za kurewwo pierdolone. O mnie wiedzą. O ty kurwo, no nie wiem. No, to jest żart. Patrz, gubię ich, gubię ich, gubię ich. Jest. Zainteresowanie policji. Widok z góry. Następnym zadaniem od Dona było ukradnięcie pudeł z cygarami. W pudłach nie znajdowały się tylko cygara, ale też diamenty. W drodze na miejsce Poli wspominał nam o tym, że chcą obrobić bank. Sami Tommy wybili mu ten pomysł z głowy, ponieważ no nie wypada robić takich rzeczy za plecami Salieriego. Kradłem się do środka magazynu i ukradliśmy pudła z cygarami. W środku zamiast diamentów był inny kryształ. Salieri złamał w ten sposób swoją zasadę, żeby nie handlować twardym towarem. Paszczę lwa. Zdenerwowani Tommy i Poli postanawiają okraść ten bank, o którym wspominał wcześniej Poli. Już nie mieli co ufać Donowi po tym, co im zrobił. Okradnięcie tego banku było proste, ukradliśmy pieniądze i wróciliśmy do kryjówki. Ten ostatni duży skok. Jechałem do Poliego po hajsik za napad, ale gdy dojechałem na miejsce, spotkała mnie przykra rzecz. Sam zadzwonił ostrzec Poliego trochę za późno, przed Salierim, który dowiedział się o napadzie na bank. Jedziemy się spotkać z Samem w galerii miejskiej i w środku dowiadujemy się całej prawdy. Sam to jebany śmieć sprzedał nas obu Donowi, powiedział mu o napadzie, o tym, że Tommy nie rozprawił się z Frankiem i tą d***ką, którą sam tak bardzo lubił. Zabiliśmy go i tak się skończył ostatni rozdział.
O ja jebie. Pełnoprawny mafiozo, przyjaciele i rodzina?
Situation, I want to help your family, but
Przestępcze... Ja pierdolę. Wszyscy ludzie Dona i on sam trafili do więzienia. Po 8 latach odsiadki Tommy prowadził szczęśliwe życie ze swoją rodziną, aż do pewnego dnia.
Yes. Mr. Salieri sends his regards.
Oła, moje uszy. Zamknij ryj. <laughs> Pierdolę, jak to było głośne. I zepsuło cały klimat zakończenia, jak... <laughs> Co za gówno. To byłby koniec gry, ale zostało jeszcze trochę naprawdę prostych osiągnięć do zrobienia. Miałem zapłacić mandat. Późno. Wypchane kieszenie. Robić wheelie przez 3 sekundy. Kierowca kaskader. Stawić opór policji, gdy mnie skuwała. Tworzyć 5 aut wytrychem. Pan motoryzacji. Osiągnąć prędkość 50 mil na godzinę najwolniejszym pojazdem w grze. Jest! Mazerywta fura. Zebranie 30 pojazdów z garażu. Jest! Muzeum Motoryzacji. Nareszcie. I reszta achievementów była za przedmioty kolekcjonerskie. Na tropie. Koneser komiksów. Dominacja nad tajemniczymi lisami. Biblioteka. Złodziej aut numer 1. Cała opowieść, pełen zestaw. W tym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Ja zawijam. Siemano.